Hej kochani, witajcie w ten przepiękny mikołajkowy dzień. Dzisiaj szóstego grudnia. Przyznajcie się na dole w komentarzu, kto z Was dzisiaj znalazł prezent od świętego Mikołaja. Jak widzicie, jestem w przepięknym świątecznym pokoiku, a przed Wami pani Mikołajowa, czyli żona świętego Mikołaja. W dzisiejszym odcinku Wam pokażę, jak stworzyć prawdziwego Mikołaja w Toca Life World. Jesteśmy zatem w kreatorze postaci, no i zaczynamy zabawę. Na początek musimy stworzyć jakąś przepiękną twarz, ale przypominam, każdy, kto ogląda ten odcinek, musi koniecznie zostawić kciuka do góry. W przeciwnym wypadku nie może się bawić razem ze mną w Toca Life World. Wybieramy teraz odpowiednią fryzurę dla świętego Mikołaja i wybierzemy sobie oczywiście kolor włosów siwy, no bo święty Mikołaj to już jest taki staruszek. Pomóżcie mi wybrać fryzurkę, która z nich będzie najbardziej odpowiednia. Święty Mikołaju, jakie ty powinieneś mieć włosy? O, te mi się podobają, ale nie wiem, czy za bardzo pasują tutaj. Wybierzmy jeszcze również brodę. Broda musi być długa, na pewno nie taka z kwiatkami. O, ta jest fantastyczna. I jeszcze do tego mamy takie wąsy. No, chyba to jest idealna broda właśnie świętego Mikołaja. Zatem gdzie teraz możemy przejść? Do znalezienia odpowiedniego stroju. Szukam, szukam i słuchajcie, nie mogę niczego znaleźć. Przechodzę tutaj do kolejnych sekcji. Chciałabym, aby mój święty Mikołaj był takim elegancikiem. Uuu, chyba znalazłam idealną dla niego piżamę. Chyba mam, znalazłam to. Tadam! Zobaczcie, jak przepięknie wygląda elegancki święty Mikołaj. Witam serdecznie i zapraszam prawdziwego świętego Mikołaja w świecie Toca Life World. Yo, ho, ho, kochani, przyznajcie się, czy w tym roku byliście grzecznymi dziećmi? Jak widzicie, święty Mikołaj i pani Mikołajowa już sobie siedzą na kanapie. Czas teraz stworzyć pomieszczenie tutaj obok i chciałabym, aby tutaj był gabinet. Gabinet świętego Mikołaja. W tym gabinecie święty Mikołaj będzie podejmować najważniejsze decyzje. Oczywiście, komu wysłać jaki prezent. Przydałoby się jeszcze jakieś biureczko, szukam czegoś odpowiedniego. No i w końcu znalazłam. Chyba to będzie odpowiednie. Takie biureczko na samym środku. Koniecznie tutaj musi się pojawić jeszcze dywanik. A wy, kochani, czekajcie jeszcze, bo za chwilę Wam pokażę, gdzie znaleźć strój prawdziwego świętego Mikołaja, kiedy nasz święty Mikołaj będzie się przebierać. Dajmy jeszcze tutaj jakieś ozdoby świąteczne. Choinka stoi już obok, ale my sobie tutaj powiesimy jeszcze taki wianek. Wianek, czy też jakąś taką po prostu ozdobę świąteczną. I kogo jeszcze zaprosimy tutaj? Zaprosimy, słuchajcie, jeszcze lampeczki. I podoba mi się mega ten bałwanek. Zobaczcie, jaki słodziutki. Idealnie chyba tutaj pasuje. Od razu go zapalimy, bo to jest po prostu taka lampeczka. Wygląda naprawdę super.
A na półkach postawimy kilka jakichś zabawek. W końcu to pokój świętego Mikołaja i on decyduje właśnie o tych wszystkich prezentach. On dostaje listy, ma mnóstwo roboty oczywiście przez cały rok, aby każdemu dać odpowiedni prezent. Tutaj dołóżmy jeszcze klocuszki. Chyba się skuszę na jeszcze jedną choinkę, bo pokój bez choinki świętego Mikołaja to nie wygląda zbyt dobrze. Odsunę tylko te zabawki i dołożę je tutaj właśnie pod choinką. No teraz wygląda zdecydowanie lepiej. O rany, prawie bym zapomniała! Przecież potrzebne jest jeszcze jakieś krzesło, a w zasadzie fotel do tego biurka. Wybierzmy coś odpowiedniego. Myślę, że to krzesło będzie najbardziej wygodne. No i chyba się udało. Święty Mikołaju, zapraszam Cię tutaj do swojego gabinetu. Proszę bardzo, wyglądasz naprawdę przepięknie. No i możesz teraz wziąć do ręki te wszystkie listy, koperty i je po prostu przeczytać. Gabinet i salon są skończone, to czas teraz przejść do tego pokoiku. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj był taki specjalny stół, na którym można pakować prezenty. Jest, miałam rację, zobaczcie. Właśnie o ten stół mi chodziło. I takie trzy stoliki tutaj się muszą pojawić. Tu będzie pracownia do pakowania prezentów. Oczywiście, że takie miejsce jest potrzebne. A z tyłu w tle ustawimy sobie regały z tej strony i jeszcze tutaj jeden. I może jeszcze coś takiego mniejszego. No i z tyłu co musi być? Oczywiście poukładane jakieś zabawki. Najpierw jednak jeszcze oświetlenie. Damy sobie takie trzy gwiazdeczki prosto z nieba. Myślę, że wyglądają super. Od razu je zapalimy. No i czas teraz na te super fajne zabawki. Na pewno muszą się pojawić tutaj jakieś konsole, na pewno jakieś gry, na przykład pady jeszcze. Potrzebujemy teraz mnóstwa zabawek. Na tej półce będą trzy maskotki. Tutaj postawimy jeszcze biedronkę. Zobaczcie, uda, uda się ją zapakować, ale super to wygląda. No dobra, to ja pakuję dalej. Jeszcze gitara, tutaj jeszcze jedna zabawka. Ale mega to wygląda, zobaczcie ile prezentów. Cała góra ich tutaj będzie zaraz. Dokładam teraz autka jeszcze na półeczkę. Co potrzebujemy jeszcze tutaj dołożyć? Może jeszcze jakieś takie figurki. Przydałyby się jeszcze klocki. One gdzieś tutaj są u góry. O właśnie, te klocuszki na samym dole i jeszcze na górze je ustawimy. Tutaj na półce jeszcze maskotka, cymbałki, klocki jeszcze tutaj i robimy jeszcze więcej prezentów. Tadam! Prezenty będą wszędzie tutaj dookoła. W końcu to jest wielka pracownia, tylko poczekajcie, poczekajcie. Kto tutaj ma pakować te prezenty? Mamy tutaj jakichś elfów, poszukajmy zatem.
Elfy, elfy, gdzie jesteście? Wydaje mi się, że powinny być takie elfy, które pojawiły się w magicznym miejscu z jednorożcem. I jest, znalazłam! Pierwszy elfik jest tutaj, a drugi jeszcze tutaj. Czy był trzeci? Ojej, chyba trzeciego nie widzę, ale weźmiemy jeszcze ciasteczkowego tutaj ludka. On również będzie nam pomagać. Zapraszam Was tutaj do pracowni. Tutaj są elfy, a ciasteczkowy ludek będzie jeszcze tutaj mieć swoją oddzielne, swoje oddzielne miejsce, gdzie będzie pakować specjalne prezenty. Zatem dajmy mu również ten stół do pakowania. Zróbmy mu tutaj jeszcze taki klimat świąteczny i chyba postawimy mu choinkę tradycyjną, tę zieloną. O, ależ pięknie to wygląda. No a w tle jeszcze jakieś y, półeczki. Jedna taka większa, druga mniejsza. Oj, musi się tutaj zmieścić. Przesuwamy wszystko. O, dobra, jest. I teraz do tego jeszcze na półce muszą wylądować jakieś super fajne zabawki. Dajmy tutaj jeszcze kilka prezentów. One muszą wszędzie być tutaj rozłożone. Zobaczcie. Wszystkie zabawki, wszystkie rzeczy możemy pięknie tutaj pakować. I zobaczcie, jakie w ogóle kolorowe, ładne papiery się tutaj pojawiają. Kredki, cymbałki, klocki, kolejne kredki, maskotki, a nawet i gitara, bo przecież każdy może sobie wymarzyć prezent, jaki tylko zechce. Tadam! Zobaczcie, jak pięknie to teraz wygląda. Dokładam jeszcze tutaj wszędzie ozdoby, tak aby na korytarzu tutaj w tym przejściu również było świątecznie i pięknie. I chyba skończyliśmy. Tak wygląda dom Świętego Mikołaja. Mamy tutaj pracownię, w której pakowane są prezenty. Jest też uroczy salonik, w którym urzęduje pani Mikołajowa. No i oczywiście jest gabinet samego Świętego Mikołaja. To co? Chcecie, aby przebrał się w ten odpowiedni swój czerwony strój? Mamy zatem tego odpowiedniego miejsca i ono jest ukryte. Ja Wam zaraz pokażę, gdzie ono się znajduje. Zobaczcie, przesuwamy mapę. Jeszcze w bok. Musimy dojść na farmę i przenieść się tutaj do tego budynku. Ależ tutaj jest ciemno i przerażająco, ale zapewniam Was, że tutaj znajdziemy odpowiedni strój Świętego Mikołaja. Jak widzicie, są nawet prezenty. I Święty Mikołaj już czeka, aby znaleźć ten strój. On gdzieś jest tutaj w jakimś z pudełek. Zobaczcie, tutaj mamy czapkę zimową. To nie jest to pudełko. O, mamy to! Słuchajcie, strój choinki i Świętego Mikołaja. O, wow, nawet jest gigantyczna broda. Lepsza od tej, którą ja nawet zrobiłam. Tutaj mamy poroże. Jest również i czapka.
Ale słuchajcie, ja byłam przekonana, że tutaj jeszcze znajdziemy cały strój. O nie, tutaj w tych prezentach nie ma. Gdzie to jest? O rany! Gdzie jest jeszcze cały ten strój taki, wiecie, czerwony? Może gdzieś tutaj na półce. Poszukajmy. Jest! Czy to jest to? Tadam! Jest! Mamy to! Zobaczcie, strój świętego Mikołaja, przepiękny i czerwony! Święty Mikołaju, zobaczcie na to, jak on pięknie wygląda! Jest już w swoim odpowiednim stroju, jest niezłym elegancikiem. Uuu, aż pani Mikołajowa, słuchajcie, wstała z kanapy, no i nie może się napatrzeć na swojego ukochanego świętego Mikołaja. No dobra, idziemy teraz sprawdzić, jak tam pakowanie prezentów. Czy wszyscy sobie radzą i czy wszyscy dadzą radę, aby wszystkie prezenty były gotowe. Zatem Mikołaj bierze do ręki kilka prezentów. Tutaj mu się podoba, ciasteczkowy ludek naprawdę daje radę. A z tej strony pomocnicy elfy również zapakowali tutaj mnóstwo prezentów. Ojej, Mikołaj właśnie wyszedł na podwórko i zdecydowanie mu się tutaj nie podoba. Czas to wszystko, słuchajcie, zmienić. Chowamy rzeczy, które są tutaj niepotrzebne i te, które nie pasują. Chowam tutaj jakieś lampki, zrywam jakieś kwiatki. W końcu to ma być już tutaj zimowy klimat. Grzyby również muszą zniknąć. I chyba już po raz czwarty postawimy tutaj choinkę. Tadam! Albo zrobimy w ogóle taki choinkowy las. O, zobaczcie, jak pięknie. Poczekajcie, jeszcze jedna choinka tutaj. A nie, chyba, słuchajcie, ich jest troszeczkę za dużo. To co, postawimy tę na środku, czy tutaj? Chciałabym takie trzy. O, w ten sposób. Ale spróbuję powiesić skarpety, bo tutaj mamy takie specjalne haczyki. No i skarpetki da radę powiesić, więc zobaczcie, klimacik będzie. Powiesimy je również jeszcze z tej strony. Wow, zobaczcie na to, wszędzie skarpety przepięknie wyglądają. Chciałabym jeszcze dołożyć mm, jakieś ozdoby. Cóż tu możemy wybrać? Może takie te stojące takie laski cukrowe. One nadają fajnego klimatu i będą tutaj wzdłuż wejścia właśnie do domu świętego Mikołaja. Bałwanek musi się pojawić. Hmm, znajdźmy dla Ciebie odpowiednie miejsce. Chyba tutaj. I zabierzmy kilka prezentów, które będą pod choinką leżały. Zobaczcie, jakie piękne teraz jest podwórko. Zimowo-świąteczne. No i pojawił się święty Mikołaj, który jest zachwycony tą wielką metamorfozą. Ho, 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 apel do wszystkich dzieci. Kochani, koniecznie zostawcie kciuka do góry i zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli chcecie oczywiście dwudziestego czwartego grudnia dostać swoje wymarzone prezenty. Ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten super odcinek mikołajkowy bardzo Wam się spodobał, bo ja bawiłam się świetnie. Jak zauważyliście, w szybki i łatwy sposób można dokonać wielkiej metamorfozy i stworzyć coś mikołajkowego. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Pa, pa!